Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w przestrzeni Arbitrum na czytaniu duszy na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Czytanie duszy jest przeznaczone dla wszystkich znaków zodiaku, więc moi drodzy, będą to silnie rezonujące wiadomości dla naszych dusz, dla dusz obudzonych, dla dusz, które poszukują dogłębniejszej wiedzy, które poszukują sensu bycia, sensu życia. Kochani, wyciągnęłam książkę podczas medytacji, książkę Sekret. Czy znacie tą książkę? Jeżeli nie, koniecznie powinniście przeczytać. Skarbnica wiedzy, natchnienia, optymizmu, wiary, ale też motywacji. Mamy tutaj anonimowy cytat, który wyciągnęłam dla nas. Jest to cytat, który zamieściłam na swoich mediach, na Instagramie, na moim prywatnym Instagramie w roku dwa tysiące siedemnastym. Więc co się działo w Waszym życiu właśnie w tym czasie. Napiszę jeszcze post na media, na zakładce społeczność, więc zapraszam Was. Zapraszam Was też do czytań prywatnych. Spotkanie pół godziny, sześćdziesiąt minut. Czy czytanie duszy, tak jak właśnie to czytanie, które będzie teraz z innymi kartami. Będzie to czytanie bez użycia kart tarota, ale z kartami anielskimi. Moi kochani, cytat anonimowy, strona dwieście dziesięć. Dla mnie ten numer przemawia, ponieważ ostatnio, w ciągu ostatnich trzech miesięcy, na każdym wyjeździe, w każdym rejonie Polski miałam pokój dwieście dziesięć. Więc cytat. Staraj się być pierwszy. Pierwszy przytaknij, pierwszy się uśmiechnij, pierwszy pochwal i pierwszy wybacz. Co Wam to mówi, moi drodzy? Natomiast drugi cytat, tu chyba będę musiała posłużyć się swoimi dłońmi. No właśnie, mamy tutaj pragnij wszystkiego i nie oczekuj niczego. Numer strony dwieście siedemdziesiąt, dwójka nowe wybory, zero od duszy, siódemka najgłębiej. Czy słuchają nas numerologiczne siódemki? Dajcie proszę znać, jakimi jesteście numerami, skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Przeczytam Wam przesłanie tej strony, która została wylosowana. Pragnienie działa w zgodzie z prawem przyciągania. Przyciągasz wszystko to, czego pragniesz. Potrzeba natomiast jest nadużyciem prawa. Nie możesz przyciągnąć tego, czego ci potrzeba, zwłaszcza jeżeli czujesz, że twoja potrzeba jest nagła i rozpaczliwa, ponieważ emocja ta zawiera element strachu. Mamy tylko dwie energie, kochani, albo strach, albo miłość. Tego rodzaju gwałtowna potrzeba oddala od ciebie wszystkie rzeczy.
Piękny przekaz dla naszej duszy na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Natomiast teraz przechodzimy do wiadomości z kart Archanioła Michała, do wiadomości od Archanioła Michała. Popatrzcie, pozytywne myślenie przynosi pozytywne rezultaty. I teraz czy wy, czy wy myślicie pozytywnie, czy wy myślicie o sobie pozytywnie, czy wy myślicie o przeszłości i siedzicie w starej, toksycznej energii. Być może rozpamiętujecie jakieś sytuacje, być może rozgrywacie w myślach ze sobą rozmowy, jakbyście coś powiedzieli, jakbyście się odezwali w sytuacji z przeszłości. Moi drodzy, mamy niewinność, więc wy nie zrobiliście niczego złego. Archanioł Michał przez tą kartę chce przekazać, że jesteście niewinni. Poczujcie w sobie taką, taką niewinność, taką lekkość, taką delikatność, której wy potrzebujecie. Wy dbacie być może o wszystkich, a tak naprawdę nie potraficie zadbać o samego siebie. Poczucie humoru będzie bardzo ważne w miesiącu grudniu. Być może będziecie niewinnie siedzieć przy stole, nie będziecie wiedzieli, co odpowiedzieć. Uśmiechnijcie się. Uśmiechnijcie się i powiedzcie wszystkiego dobrego dla Was. I niech energia, którą Wy wysyłacie, do Was wraca. I takie energie będą, moi kochani, wracały. Przejdziemy sobie do kart. Moi drodzy, musiałam przełączyć się na chwilkę, ponieważ z lewej strony, tutaj od tej strony, rozlała mi się świeca i wylał się ogień. Więc wasza dusza być może jest poparzona. Wszystko traktujmy jako znaki, jest sparzona. I tutaj mamy karty anielskie, mamy wewnętrzną postawę. Nie spierajcie się, nie spierajcie się ze swoim życiem, ani sami ze sobą. Wy być może sabotujecie sami siebie, wy być może sami ze sobą toczycie walki. Nie lękajcie się, to jest po prostu życie. Miejcie moc kreatywności. Tutaj kreatywność wyjdzie po raz drugi, ale kreatywne pomysły. Róbcie to, co kochacie. Róbcie to, co Was uszczęśliwia. Spędzajcie czas na łonie natury. Też będzie bardzo silne w grudniu ugruntowanie. Po prostu ugruntowanie. Przejdziemy sobie do dalszych wiadomości. Mamy tutaj karty wyroczni bogini. I zaczynamy sobie iskrą kreatywności ósemka, więc być może robicie coś, co kochacie od ośmiu lat. Być może liczba osiem. Wracają sytuacje, wracają ludzie sprzed ośmiu lat. Ja mówię bardzo silnie teraz uderza ta karma. I tutaj mamy kobietę zadowoloną, szczęśliwą, spełnioną. Kobietę na łonie natury, kolor zielony. A w środku mamy mamę kila, mamy księżyc, numer trzydzieści dwa.
Trójka katalizator, zmiana. Dwójka, no właśnie, księżyc opiekuje się rakiem, więc być może macie w swoim portrecie astrologicznym raka albo macie w swoim życiu raki. Rak to tajemnica, tutaj karta księżyca to tajemnica, sekrety, coś ukrytego, coś ukrytego wychodzi na jaw. I dla waszej duszy mamy mądre przywództwo. Mamy to, że wy wiecie wcześniej. Wy macie doskonałą intuicję, wy jesteście w stanie przewidzieć wszystko. E, mamy tutaj też bardzo dużo kobiecej energii, ponieważ księżyc jest silnie kobiecą energią, więc być może spotkanie trzech kobiet. Trzy kobiety, kobieta kreatywna, kobieta tajemnicza i kobieta przywódczyni. Takie trzy kobiety widzę. Takie spotkanie widzę ja w miesiącu grudniu. Mamy dalej karty mistrzów duchowych i tutaj zaczyna się dziać, moi kochani. Ja podejrzewam, że są to energie z listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nagrywam ten odcinek właśnie w listopadzie. Moi drodzy, opanujcie sytuację. Karta Mojżesza. Może się tyle dziać, możecie mieć tyle na głowie, może być tyle dramatów, melodramatów, takich sytuacji, które doprowadzą Was do skraju wytrzymałości nerwowej. Sytuacje te mogą dotyczyć relacji z ojcem, mężem, bratem, synem, ale ja zawsze również powtarzam kochankiem. Relacja romantyczna również jest tu pokazana, ale relacje rodzicielskie, małżeńskie, rodzinne. Rozmyślajcie, wy powinniście dokładnie wykreować sobie w myślach wasz idealny dom, jak się czujecie już w nim, afirmować, jakiego partnera chcecie przyciągnąć, jeżeli jesteście singlami, jaki związek chcecie tworzyć małżeński, jeżeli już wchodzicie w ten etap, a jeżeli nie wchodzicie, a chcesz, żebyście weszli, afirmuj to. Silne przesłanie dla Was. Przechodzimy do kolejnych wiadomości. Wiadomości duszy z kart Archaniołów i Przodków. I mamy silne ugruntowanie. Mamy tutaj strażnika ziemi. Pozostań zakorzeniony oraz ugruntowany. Więc znak panny. Jakaś tutaj energia panny. Ja zawsze, gdy widzę tą kartę. I karta wyroczni. Kobieta, która wie więcej. Więc być może kobieta, która wie więcej, dostanie jakieś informacje od panny. Czekajcie na ważne informacje, ale wy czujecie, wy wiecie, że coś się może w grudniu wydarzyć. Wy przeczuwacie, że coś może podejść, że ktoś może podejść, że coś się może odblokować dla was.
Co to będzie? Przejdziemy dalej do kolejnych kart, ale panna, zakorzenienie, korzenie rodzinne, więc spotkania z rodziną w grudniu. Ważnych informacji się dowiecie. Być może przy stole wigilijnym, być może podczas jakiejś rozmowy, gdzie coś zawozicie, przewozicie i dostajecie bardzo cenną informację o kimś z waszej rodziny, o kimś z waszego grona, o czyimś byłym partnerze. Silnie również słyszę. I dama, zobaczcie, mamy tutaj cieszenie się rozwojem, zbieranie korzyści. Kobieta pięknie ubrana, kobieta w pięknym e, tatuażu, kobieta z pięknymi kolczykami, kobieta z jabłkiem na dłoni. Jabłko, tutaj mamy płodność, obfitość, więc kobieta, której niczego nie brakuje. Ona ma finanse, ona ma stabilną rodzinę, ona czuje się taka właśnie ugruntowana, ona czuje silne takie uziemienie z Matką Ziemią, takie połączenie z Matką Ziemią, ale uziemienie, znowu ten znak panny, więc wy jesteście jak damy. Drogie kobiety, wy lśnicie, wy błyszczycie, naprawdę macie, albo ta informacja odblokuje wam przepływ dostatku, przepływ obfitości, jakiś nowy projekt. Cóż to może być? Co będzie dla Was i dla nas ważne w miesiącu grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego? Mamy tutaj dystans. Jakaś kobieta wybiera siebie. Ma dystans do sytuacji, które do niej przychodzą, tak jak karta Mojżesza. Nie i koniec. Dziękuję. Do widzenia. Wy mówicie to komuś, moi kochani. Ja to silnie czuję. dwadzieścia osiem. Bogini Anuket. Mamy tutaj kobietę pewną siebie, mamy tutaj kobietę na tronie, mamy tutaj kreatorkę. Kobieta, która jest pewna siebie, kobieta, która zna swoją wartość. Kobieta, której nie da się w kaszę dmuchać. Gdy przychodzi sztorm, kolejna karta, trzydzieści jeden, zobaczcie, e, mamy tutaj w czasie sztormu, moje wewnętrzne morze jest spokojne. Teraz przypomniało mi się taki cytat. Jest to cytat z książki Prince, Książę Machiavelliego. Najgorszą głupotą ludzką jest nie przewidzieć burzy, gdy morze jest spokojne. Co Wam to mówi, moi kochani? Bo u Was będą pokazane zakończenia w grudniu. U części z Was coś się będzie zakańczać, jakieś relacje, jakieś związki, jakieś wspólnoty. Wy skądś będziecie odchodzić, odpływać, bo to trygon wody silnie słyszę. Ostatnia karta, mamy kartę odrodzenia. Odrodzenie, rodzę się na nowo. Popatrzcie, ona wychodzi z wody, ona wychodzi czasami może z niczym, z jakiejś sytuacji. Możecie się rozwodzić, możecie być po jakiejś stracie, stracie osoby, stracie materialnej. I macie odrodzenie, dacie sobie radę, zachowajcie dystans, kiedy morze jest wzburzone, ale kiedy morze jest spokojne, musicie wszystko przewidzieć. Intuicja, zapraszam na czytanie prywatne. Jeżeli potrzebujecie więcej widzieć, więcej wiedzieć, możecie nieraz podjąć decyzje życiowe, które zaważą na całym waszym życiu. Jeżeli wy wiecie więcej, możecie dużo więcej, możecie poprawić sobie swój komfort życia, swoje finanse, swoje relacje. Karty żywiołu wody to były moje nowe karty. Następnie kolejna talia. Mamy niespodziankę. Mamy tutaj pani piorunów, więc to jest być może ta kobieta, która zachowała dystans, która przetrwała ten sztorm, która przetrwała te wszystkie burze i ona teraz potrafi tańczyć z piorunami. Dlaczego tańczyć? Bo też mamy tancerkę, tancerkę spirali. No cóż, jest tutaj całkowita zmiana, być może dla niektórych nawet zmiana paradygmatów, całkowita zmiana myślenia, całkowita zmiana życia. trzydzieści pięć. Jest to na grudzień, być może kolejny rok jest, będzie waszym trzydziestym piątym, teraz macie trzydzieści cztery lata, jak ja. Ja wiem, że tutaj niespodzianki jeszcze w grudniu dostanie wasza dusza. Wy dostaniecie niespodzianki, bo wy mogliście być tancerkami, tancerzami spirali. Wy mogliście utknąć w spirali relacji, w spirali kłamstw, w spirali długów finansowych dla niektórych słyszę. Mieliście krętą drogę, bardzo krętą drogę. Wy przeszliście bardzo wiele, ale wy miejcie zaufanie. Ostatnią kartą jest karta tkaczki sieci. Synchroniczność, moi drodzy. Wszystko, co was spotkało, było waszą lekcją. Mogl-, możecie też mieć długi karmiczne. Też się zdarza, zapraszam do siebie. Ja sprawdzam, czy macie długi, w jaki sposób z nimi walczyć, jakie to są długi. Czytania lekcji długi karmiczne. No właśnie, tutaj mamy przyczynę i skutek. Musicie w grudniu, to jest ostatni moment w tym roku, żeby wyciągnąć lekcje życiowe. Dlaczego to wszystko się wydarzyło? Co to mi miało pokazać? Gdzie to mnie miało postawić w swoim życiu? Co to miało na celu? Co ci ludzie mieli na celu? Ci ludzie, którzy pojawiali się w waszym życiu, byli waszymi lekcjami karmicznymi w postaci osób, które was obciążały, przeciążały, które was przytłaczały, które was wznosiły, które was niekiedy dołowały, ale które też wam wyciągały pomocną dłoń. Wszystko dzieje się po coś, przyczyna i skutek.
Kolejne karty. Karty żywiołu ziemi tym razem. Następna będzie woda. Czyż one nie są piękne, moi kochani? Popatrzcie teraz na nie. Zaczynamy rozkład kartą wolności, więc ktoś jest osobą wolną. Ktoś jest osobą niezależną i niezamężną. Przesłanie tej karty brzmi: bądź dziki, bądź wolny, wybierz wolność, upewnij się i upomnij o swoją niezależność. Wy potraficie latać, wy potraficie działać, wy potraficie góry przenieść, nawet sami. Wy potraficie prowadzić domy, wy potraficie wychowywać dzieci samodzielnie, niekiedy nawet w związku, ale będąc samą, bez pomocy, będąc samym, bez zapytania się, co u was. Uzdrowiciel. Mamy uzdrowienie energii, albo też mamy uzdrawianie. Zapraszam do siebie na usługę uzdrawiania. Będzie to nowość w miesiącu grudniu. Mamy tutaj kartę, gdzie karta mówi nam, posiadasz silną moc uzdrawiania. My sami mamy takie moce, moi kochani. Nieraz nie trzeba wielkich czarodziejek czy czarodziejów do tego. Bądźcie wierni swojej ścieżce jako uzdrowiciel. Wy możecie spotkać uzdrowiciela. Wy możecie spotkać osobę, która uzdrowi Waszą energię. Jeżeli potrzebujecie oczyszczania energetycznego, zapraszam. Mam osobę, która się tym zajmuje, która wspaniale Wam pomoże, oczyści Waszą przestrzeń, energię, Wasze relacje, Waszą przeszłość. I karta nadziei. Bądźcie pozytywni. Znowu to pozostanie na pozytywnej ścieżce myślenia. Wszystko najgorsze już za Tobą. Spójrzcie w górę, do światła, a Wy macie światło. Macie, moi kochani, światło na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Piękne, uzdrawiające energie. Coś wspaniałego. Żywioł wody mówi bratnia dusza. Bratnia dusza. Związek bratnich dusz. Bliźniaczy płomień. Moi mili, właśnie czeka na Was nowy romans, który ma podłoże duchowe. Więc ktoś spotyka miłość w grudniu. Nareszcie tą bratnią duszę. Mogliście czekać wiele lat. A może znowu ta ósemka? Zastanówcie się, kochani. Ja złapię łyczek. Łyczek czegoś, co mnie wzmocni. Ja dzisiaj, moi drodzy, wzmacniam się właśnie witaminą, kompleksem witamin w zasadzie. Dbajcie o swoje zdrowie.
I macie zmiany, błogosławione zmiany. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci błogosławieństwa, wszelkie wielkie błogosławieństwa. Życie może stanąć Wam na głowie. Co tu dużo mówić. Wy możecie w ogóle się tej zmiany nie spodziewać. Wy możecie nie spodziewać się tej bratniej duszy, która do Was idzie, która do Was przyjdzie, która na Was czeka tak naprawdę. Bo co Wy teraz macie zrobić, żeby ją poznać, zapytacie. Wy po- powinniście po prostu, modliliście się o pomoc, wiedzieliście, afirmowaliście, byliście świadomi, o co prosicie, no to musicie zejść z drogi i pozwolić niebu, aby działało. Taki przekaz. Jest to piękny przekaz. Jest to piękne, bo tak naprawdę wystarczy czekać i z góry za to dziękować. Zawsze mówię, dziękujmy z góry, módlmy się, afirmujmy słowami na głos. Słowa mają ogromną moc. Słowem możemy życie uratować, słowem możemy życie zniszczyć, słowem możemy człowieka wznieść ku niebu, ale możemy też go zdeptać. Zresztą sami o tym dobrze wiecie. Takich ludzi, którzy depczą innych ludzi, nie życzę Wam na swojej drodze. Ostatni przekaz. Karty wody, moje nowe, mój nowy nabytek z księgarenki Cud. Moi drodzy, jak kończycie ten rok? dwadzieścia trzy, numer dwadzieścia trzy, bogini Nilu, obfitość. Z radością przyjmuje nieustający strumień wsparcia. Wsparcia finansowego, wsparcia duchowego, wsparcia materialnego, wsparcia dobrym słowem. Ktoś Was wspiera i macie obfitość, ale to jest karta na finanse. Piękna, wspaniała karta. I żeby tego było mało, ktoś znajduje, i to ja słyszę, że nie jedna osoba. Mamy bratnią duszę, bliźniaczy płomień. Znowu, kochani, inna talia, ale bratnia dusza ta sama. Kochankowie Afrodyta i Ares. Czwórka. Ona oddana. Zobaczcie, w tle wodospad. Ja silnie słyszę trygon wody, rak, ryby, skorpion. Czwórka, stabilizacja. To, czego chcemy. Jeżeli chcecie dom, rodzina, dzieci, afirmujcie, mówcie i to do Was przyjdzie. Ja silnie słyszę. Następnie dalej mamy współtworzenie. Więc Wy być może spotykacie taką bratnią duszę e, lub kochankowie jest jako romans też pokazany. Ale ja słyszę bratnie dusze, gdzie będziecie coś współtworzyć. Jednoczę się z mocą miłości. Czyli w miłości. Rak, ryby, skorpion mozna, mogą poznać osobę na życie i to taką, która nie dość, że będzie wymarzonym partnerem do życia, to jeszcze będzie Was pchała ku Waszemu biznesowi, będzie Was pchała do przodu, będzie Wam pomagała finansowo, będzie Wam pomagała, żebyście błyszczeli, jeżeli jesteście w przestrzeni online, jeżeli działacie, jeżeli czujecie, to ta osoba nawet, nawet Was popchnie i powie: tak, Ty idź, Ty to zrób.
Kochani, życzę Wam wspaniałych, cudownych energii. Zapraszam na czytania prywatne. Czuję, że dużo z osób z Was po prostu tego potrzebuje, a ja bardzo chętnie pomogę. Ściskam. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.